Witam. Dzisiaj pokażę Wam trzy proste ćwiczenia na zwiększenie mobilności w stawach barkowych, na rozluźnienie górnego odcinka klatki piersiowej. Będzie nam potrzebny pasek lub jeżeli nie macie paska, guma do ćwiczeń, cokolwiek. A drugim przyrządem będzie albo kij, albo kij do szczotki. Jeżeli nie macie kija, to też możecie użyć do tego paska. Kij jest stabilniejszy, dlatego lepiej się z nim pracuje. Zaczniemy od rozluźnienia nieco górnej klatki piersiowej, rozluźnienia barków. Muszę się troszeczkę przesunąć. Położysz się na brzuchu i teraz wydłużysz jedna noga po drugiej, zrotujesz delikatnie uda do wewnątrz, wydłużysz dłonie. I teraz będziemy starali się na tyle wydłużyć dłonie, miękko otworzyć palce, żeby docisnąć barki mocno do podłogi. Chcemy teraz jak, żeby tutaj miejsce między ramieniem a podłogą zupełnie się wypełniło. I na wdechu rotujemy się w prawą stronę. To jest bardzo przyjemne, zwłaszcza po całym dniu, kiedy jesteśmy w takiej pozycji, gdzie ramiona są skierowane do wewnątrz. Zostajesz tutaj na kilka swobodnych wdechów i wydechów. Jak widzicie, możesz dodatkowo rotować się, używając do tego lewej dłoni, tak żeby zwiększyć jeszcze intensywność tej pracy. Z wydechem powrót. Druga strona, dociśnij mocno bark do podłogi, skręć. Zostajecie sobie w pozycji od kilku do kilkunastu sekund. Pamiętaj, że ja tylko pokazuję kierunek pracy, natomiast intensywność ustalasz sobie sam. Kolejnym ćwiczeniem, kiedy już poczujecie, że tutaj górna klatka piersiowa troszeczkę się rozluźniła, bo mięśnie te przykurczone się rozszerzyły, weźmiesz sobie pasek i zrobimy takich kilka ćwiczeń, które możecie wykonywać przed Urdhva Hastasaną, czyli unoszeniem rąk do góry. Wydawałoby się, że nie jest to nic trudnego, natomiast w momencie, kiedy jesteśmy mocno spięci tutaj w, w górnych ramionach i ramiona są dodatkowo skierowane do wewnątrz, to zobaczcie, podnosząc dłoń, Ja dodatkowo powoduję mocne podnoszenie się mięśnia kapturowego, czyli mięśnia z tyłu i zacisk w szyi. Bardzo często jest tak, że osoby początkujące skarżą się właśnie na, na to, że, że tutaj ta obręcz barkowa jest mocno spięta. Więc żeby się nauczyć dobrze unosić dłonie do góry, musimy nauczyć się również stabilizować łopatkę. Zobaczcie, ustawcie sobie pasek na szerokość Waszych barków i załóżcie pasek na nadgarstki. Możecie użyć gumy, czegokolwiek. Popraw również dół pozycji, usiądź na piętach, wydłuż grzbiety stóp, znowu pępek do kręgosłupa, mięśnie delikatnie aktywne. I teraz bierzesz wdech i na wydechu ściągasz łokcie do siebie, cały czas rozrywając pasek. Łopatki stabilizują się, opuszczasz barki w dół. I teraz zachowując cały czas takie ustabilizowane łopatki, prostujesz dłonie, następnie unosisz je do góry, Urdhva Hastasana. I zauważ, że w momencie, kiedy łopatka jest ustabilizowana, nie czujemy żadnego zacisku ani w gardle, ani w twarzy. Z wydechem powrót i znowu wracasz, ściągasz łokcie do tułowia. I możesz takie ćwiczenie powtórzyć kilkanaście razy. Ćwiczenie będzie bardzo przydatne, zwłaszcza dla osób, które mają mocno odstające łopatki, tak jak ja. I w momencie, kiedy nie ustabilizujemy przed danym ćwiczeniem łopatki, to często skutkuje to bólem w mięśniu naramiennych. Więc fajnie jest dodatkowo zapracować tak dokładnie, żeby nie mieć żadnych dolegliwości po ćwiczeniu. I trzecim ćwiczeniem, które chciałabym Wam zaproponować, jest ćwiczenie z kijem. Położymy się na brzuchu i zanim przejdę do pokazu, to tylko powiem, bo wtedy moja twarz już będzie zwrócona do maty. Wydłużycie tyły nóg, dociśniecie łono do podłogi, grzbiety do podłogi, brzuch będzie lekko aktywny i czoło również do podłogi, tak żeby tył szyi był długi. Czyli koncentrujecie się na tym, żeby ciało było mocno wydłużone. Następnie wydłużymy ramiona, trzymając za kij. I znowu najpierw ustabilizujemy łopatkę, czyli jakbyśmy ją chcieli zassać w głąb ciała, a następnie będziemy unosić dłonie do góry.
Czyli jeszcze raz. Wydłuż nogi, zrotuj uda do wewnątrz i znowu dociskam łono, delikatnie aktywizuję mięśnie brzucha. Następnie dosyć szeroko chwytam za kij, ustawiam sobie czoło na macie
I teraz biorę wdech, podnoszę delikatnie kij do góry, znowu zasysam łopatki w głąb ciała, unoszę kij do góry. Powrót do centrum, zasysam łopatki w głąb ciała, podnoszę kij do góry, cały czas czoło do podłogi. Zasysam łopatki w głąb ciała, podnoszę kij do góry. Powrót, znowu zasysasz i na zassanych łopatkach podnosisz kij do góry. I takie ćwiczenie
możecie powtórzyć od kilku do kilkunastu razy i zobaczycie, że Wasza ruchomość i mobilność w stawach barkowych na pewno nieco się zwiększy. Dziękuję i życzę miłej praktyki.